W postapokaliptycznej przyszłości grupa rebeliantów próbuje pokonać firmę o nazwie Wicked, która eksperymentuje na dzieciach, aby znaleźć lekarstwo na śmiertelnego wirusa. Kiedy na torach pojawia się pociąg z ładunkiem i więźniami Wicked, dwa wagony rebeliantów ruszają za nim, George i Brenda są po jednej stronie, a Thomas i Vince po drugiej. Dla odwrócenia uwagi Brenda strzela do maszynistów pociągu, którzy natychmiast wzywają wsparcie. Następnie kilku strażników wychodzi, by otworzyć ogień, więc George musi prowadzić, jednocześnie strzelając. Vince ustawia swój samochód wystarczająco blisko tyłu pociągu, by Thomas mógł założyć hak i wskoczyć na pokład. Kiedy Vince próbuje za nim podążyć, opona pada i samochód zaczyna tracić dystans, więc Vince musi skoczyć, zanim hak również pęknie i samochód się rozbije. W tym momencie pojawia się samolot Wicked i otwiera ogień, więc George i Brenda muszą odjechać, aby uniknąć śmierci. Thomas i Vince zaczynają biec na szczycie pociągu i widzą grupę żołnierzy zbliżających się do nich. Duet zeskakuje na dół, a Vince podkłada ładunek wybuchowy, podczas gdy Thomas strzela do strażników. Kiedy dynamit eksploduje, odrzuca żołnierzy do tyłu i oddziela kilka ostatnich wagonów od reszty pociągu. W międzyczasie samolot nadal ściga George'a i Brendę, którzy zatrzymują samochód, by udawać, że się poddają. Kiedy żołnierze opuszczają samolot, aby ich aresztować, wpadają w pułapkę w ziemi, a grupa rebeliantów wychodzi z ukrycia, aby ich otoczyć. Pilot również zostaje zablokowany, więc rebelianci mogą ukraść samolot. Wracając do pociągu, więcej rebeliantów wychodzi z ukrycia, a Newt zaczyna pracować nad oddzieleniem wagonu od głównej konstrukcji pociągu. Żołnierze Wicked atakują ich otwartym ogniem, więc Thomas i jego przyjaciele muszą skoncentrować się na oddawaniu strzałów. W tym momencie pojawia się samolot i opuszcza hak, który podłącza do górnej części wagonu. Grupa rzuca się, by również się na niego wspiąć, a Vince wykonuje skok w ostatniej chwili, by nie zostać w tyle. Chwilę później samolot zrzuca wagon do kryjówki rebeliantów i wszyscy więźniowie zostają uwolnieni, ale Thomas jest rozczarowany, gdy zauważa, że nie ma wśród nich jego przyjaciela Minho. Vince wygłasza przemówienie dla nowicjuszy, wyjaśniając, że Wicked chciał ich, ponieważ są odporni na wirusa, a ich sok mózgowy można przekształcić w lekarstwo. Jednak rebelianci nie pochwalają eksperymentów na dzieciach, więc naprawiają duży statek, aby uciec z kontynentu. Thomas pyta uratowanego chłopca, czy słyszał jakieś ważne informacje, gdy był w niewoli. Najwyraźniej pociąg zmierzał w kierunku miasta, co jest dziwne, ponieważ nie powinno być już żadnych miast. George potwierdza, że był tam kilka lat temu i nazywa się to Ostatnie Miasto. To tam Wicked ma główną bazę operacyjną, więc zaatakowanie go jest niemożliwe. Thomas nadal chce uratować przyjaciela, ale Vince odmawia narażania rebeliantów na takie niebezpieczeństwo. W tym momencie słyszą pilotów w radiu, więc rebelianci w pośpiechu wyłączają zasilanie i ukrywają się. Wkrótce samoloty Wicked zaczynają przeszukiwać okolice i nic nie znajdują, ale zbliżają się zbyt blisko kryjówki, więc muszą wkrótce odlecieć. Tej nocy, gdy wszyscy śpią, Thomas próbuje wymknąć się, by uratować Minho w pojedynkę.
Jednak Newt i Frypen znajdują go i ogłaszają, że też idą. Tymczasem Minho jest zszokowany, gdy budzi się na polanie, na której mieszkał podczas eksperymentu. Widzi kilku chłopców w oddali, ale nie odpowiadają na jego krzyki. Następnie widzi innego chłopca biegnącego i podąża za nim do chaty, tylko po to, by pojawić się w tajemniczym korytarzu. Otwierają się drzwi i wychodzi z nich potwór znany jako buldożerca, więc Minho musi zacząć uciekać. To miejsce jest labiryntem, a on wciąż znajduje zablokowane przejścia. Słychać głosy omawiające jego występ, a czasami Minho ma wizję lekarza, który go sprawdza. Nagle jego ciało zastyga, ale przebija się przez dziwną siłę i jego ciało ląduje pod sufitem. Buldożerca łapie go w swoje szpony i ryczy na niego, gdy Minho krzyczy. W tym momencie okazuje się, że Minho jest w rzeczywistości w laboratorium i przechodzi symulację wbrew swojej woli, aby naukowcy Wicked mogli wydobyć jego krew. Jakiś czas później zespół Thomasa musi przejść przez bardzo ciemny tunel. Znajdują stworzenie podobne do zombie znane jako zarażeni i zatrzymują się, aby pomyśleć, jak go uniknąć, ale wtedy grupa zarażonych otacza samochód i zaczyna walić w drzwi. Chłopcy przyspieszają, gdy zarażony wskakuje na przednią szybę, aby zacząć ją uderzać, więc Frypen podjeżdża blisko innego pojazdu, aby zepchnąć zarażonego. Niestety powoduje to zderzenie i samochód przewraca się. Na szczęście Thomasowi udaje się wybić szybę i wydostać się na zewnątrz, a jego przyjaciołom udaje się otworzyć drzwi. Za nimi nadciąga zarażony, więc Frypen rzuca się, by zestrzelić stwora. Nadciąga horda zarażonych, więc chłopcy zaczynają biec, tylko po to, by odkryć, że wyjście jest również zablokowane przez zarażonych. Frypen strzela do wielu z nich, ale wkrótce kończą mu się naboje. W tym momencie samochód przejeżdża nad stworzeniami, ujawniając, że George i Brenda przybyli na ratunek. Podczas gdy Brenda wystrzeliwuje kilka zarażonych, chłopcy wsiadają do samochodu, a George odjeżdża, dzięki czemu udaje im się bezpiecznie opuścić tunel. Gdy docierają do drogi, w oddali widzą ostatnie miasto, a George zauważa, że Wicked zbudował wokół niego potężny mur. W międzyczasie przywódczyni Wicked, Ava, spotyka się z członkami zarządu, ponieważ obywatele tracą nadzieję na wyleczenie, nie wspominając o nowym murze, który wzbudza ich nieufność. Ava mówi im, że dostaje serum od Minho i lekarstwo powinno być wkrótce gotowe, ale członkowie zarządu są zmęczeni wymówką i chcą wykorzystać pieniądze na budowę bezpiecznych stref. Rozmowę przerywa Teresa, dziewczyna, która zdradziła Thomasa na rzecz Wicked. Wygłasza przemówienie o nadziei i poświęceniu, które przekonuje członków zarządu do dalszego płacenia za eksperymenty. Wracając do grupy Thomasa, udają się do slumsów za murem, gdzie protestujący domagają się pomocy od miasta. Thomas nie zdaje sobie sprawy, że tatuaż na jego szyi świeci i wysyła swoją lokalizację do Wicked. Grupa ukrywa się wśród tłumu, aby dotrzeć do wejścia do miasta, gdzie strażnicy aktywują wieżyczki. Tłum natychmiast ucieka, gdy pociski powodują kilka eksplozji i likwidują setki ludzi.
Zespół Thomasa próbuje wrócić do swojego samochodu, ale zostaje otoczony przez zamaskowanych mężczyzn, którzy natychmiast ich porywają i zabierają do furgonetki. Kiedy docierają do kryjówki tajemniczych ludzi, George zaczyna bić zamaskowanego mężczyznę i nie przestaje, dopóki nie zobaczy, że Brendzie nic się nie stało. Facet zdejmuje maskę i okazuje się być Galim, który próbował powstrzymać chłopców w przeszłości i miał być martwy. Thomas skacze na niego, by go uderzyć, ale Newt odciąga go i przekonuje, by posłuchał. Gali wyjaśnia, że jest teraz po ich stronie i mówi, że może przeprowadzić ich przez ścianę. Jest tu również grupa rebeliantów, która próbuje odzyskać miasto od Wicked. Gali przedstawia im przywódcę Lorenza, którego twarz została oszpecona przez wirusa. Trzyma kroplówkę z serum podłączoną do ramienia przez cały czas, aby uniknąć stania się zarażonym. Lorenz oferuje Thomasowi sposób na zakradnięcie się do miasta pod warunkiem, że w zamian mu pomoże. Thomas zgadza się, więc on i Newt będą mogli podróżować z Gali przez kanały, podczas gdy pozostali muszą pozostać w tyle jako ubezpieczenie. Przed wyjściem Newt zauważa, że trzęsą mu się ręce. W nocy chłopcy w końcu opuszczają kanały i docierają do miasta. Gali zauważa, że zwiększono ochronę, co oznacza, że Wicked wie, że rebelianci są w pobliżu. Następnie udają się do tajnego miejsca w murze, gdzie grupa Galiego od lat obserwuje budynek Wicked, ale nie znaleźli drogi, ponieważ wszędzie są żołnierze, skanery i monitoring. Gali pokazuje im również, że Teresa tam pracuje i wierzy, że jest ich drogą. Trio wraca do kryjówki, aby omówić sytuację. Grupa nie ma nic przeciwko wykorzystaniu Teresy po tym wszystkim, co im zrobiła, ale Thomasowi nie podoba się ten pomysł. Newt wpada w złość i popycha Thomasa na ścianę, obwiniając jego wahanie o miłość do Teresy. Kiedy zdaje sobie sprawę, że mu odbiło, przeprasza i wychodzi z pokoju. Thomas podąża za nim, a Newt w końcu przyznaje, że jest zarażony, po czym przekonuje przyjaciela, by zgodził się wykorzystać Teresę. Tymczasem w laboratorium Teresa wstrzykuje zainfekowanej dziewczynie serum wykonane z krwi Minho i natychmiast ją leczy. Podekscytowana Teresa idzie do Minho, by przekazać mu nowinę, ale ten w ogóle nie reaguje. Kiedy Teresa ma zamiar odejść, Minho atakuje ją i zaczyna ją obrażać za zdradę przyjaciół, obwiniając ją o śmierć kilku osób. Wkrótce pojawiają się strażnicy, aby go uspokoić, ale udaje mu się ukraść metalową spinkę do włosów, zanim upadnie. Inny naukowiec zabiera Teresę z powrotem do laboratorium, gdzie dowiaduje się, że serum zawiodło, a dziewczyna jest teraz agresywną wariatką. Tej nocy Teresa idzie na spacer, gdy zauważa Thomasa w tłumie. Natychmiast podąża za nim do pustej uliczki, gdzie Thomas pyta ją, czy tego żałuje. Teresa przyznaje, że czasami tak, ale zrobiłaby to ponownie. Wtedy Gali pojawia się za nią, by ją schwytać. Chwilę później są w starym kościele na przesłuchaniu. Teresa mówi grupie, że Minho jest na trzecim poziomie z 28 innymi więźniami, a jedynym sposobem, aby się tam dostać, jest autoryzowany odcisk palca.
Gali uważa, że powinni po prostu odciąć jej palec i pozbyć się jej, ale Thomas powstrzymuje ją i zmusza Teresę do usunięcia nadajników Wicked, które wszyscy chłopcy mają na szyjach. Podczas pracy Teresa zauważa, że Brenda wygląda bardzo zdrowo jak na zarażoną osobę i domyśla się, że Thomas regularnie podaje jej zastrzyki ze swojej krwi. Jednak Thomas mówi, że zrobił to tylko raz kilka miesięcy temu, kiedy po raz pierwszy się o tym dowiedzieli. Teresa uważa, że to niemożliwe i Brenda powinna już dawno się nawrócić, ale Thomas odmawia rozmowy na ten temat. Zanim Gali ją zabiera, Teresa kradnie kawałek gazy z krwią Thomasa. Następnie chłopcy przebierają się za żołnierzy Wicked i wchodzą do obiektu z Teresą, której obecność pozwala im uniknąć podejrzeń. Kiedy docierają do klatki schodowej, Gali zaczyna pracować nad zainstalowaniem urządzenia zagłuszającego w skrzynce elektrycznej. Podczas oczekiwania Newt zaczyna kaszleć, a Teresa zdaje sobie sprawę, że jest zarażony. Gdy urządzenie jest gotowe, ludziom Lorenza udaje się włamać do miejskiego systemu bezpieczeństwa. Następnie grupa udaje się na poziom trzeci, gdzie szybko obalają wszystkich strażników w pomieszczeniu. Teraz mogą uwolnić wszystkich więźniów z cel, ale Thomas zauważa brak Minho. Teresa sprawdza komputer i odkrywa, że Minho został zabrany do laboratorium po drugiej stronie budynku. Jest tak słaby, że ta sesja może go zlikwidować. Newt i Thomas zmuszają Teresę, by ich tam zabrała, podczas gdy Gali zostaje z tyłu i próbuje otworzyć drzwi strzegące serum. Kiedy trio wsiada do windy, dołącza do nich prawa ręka Ewy, Johnson. Na szczęście rozmawia on tylko z Teresą, mówiąc jej, że Thomas był widziany poza miastem. Jednak po wyjściu z windy Teresa zaczyna kłócić się z chłopcami, a Thomas zdejmuje maskę w tym samym czasie, gdy Johnson podąża za nimi. Wkrótce pojawia się więcej strażników, a Thomas próbuje wziąć Teresę jako zakładniczkę, ale ona wypycha go i New za kuloodporne drzwi. Podczas gdy chłopcy uciekają, Teresa mówi Johnsonowi, że zrobiła to, by ich uwięzić i przypomina mu, że potrzebuje ich żywych. Alarmy zaczynają zawodzić w całym budynku, podczas gdy Johnson wzywa więcej ochrony. Na podpoziomie Gali w końcu odzyskuje serum i zaczyna poruszać się ze wszystkimi dziećmi. Udaje im się dotrzeć do garażu, gdzie Brenda ukradła autobus, ale zauważa, że Thomas i Newt jeszcze nie wrócili. Gali prosi ją, by poczekała w autobusie i chroniła dzieci, podczas gdy on wróci po resztę. Jednak grupa żołnierzy wkrótce dociera do garażu i Brenda nie ma innego wyboru, jak tylko uciec. Na wyższych piętrach Thomas i Newt wpadają na Ewę, ale zanim Thomas może ją zastrzelić, zostają znalezieni przez Johnsona i jego ludzi. Chłopcy natychmiast zaczynają uciekać, strzelając do każdego strażnika, który stanie im na drodze podczas poszukiwania przyjaciółki. W laboratorium Minho słyszy krzyki i używa spinki do włosów, aby dźgnąć naukowca. Następnie szybko powala strażnika i wstrzykuje innemu naukowcowi środek uspokajający. Na korytarzu Newt i Thomas kontynuują walkę z żołnierzami, ale prawie skończyły im się naboje. Newt rzuca granat, aby powalić pozostałych strażników, jednak pojawia się jeszcze jeden mężczyzna, który blokuje im wyjście.
Niespodziewanie facet zostaje zaatakowany przez Minho, który z krzykiem wyrzuca go przez okno, a następnie łączy się z przyjaciółmi. Nadchodzi więcej żołnierzy, więc trzej chłopcy znów zaczynają biec. Johnson i jego ludzie blokują kolejny korytarz, więc trio chowa się w pokoju z bardzo grubymi metalowymi drzwiami. Strażnicy przynoszą piłę, aby rozpocząć cięcie drzwi, więc nastolatkowie nie mają innego wyjścia, jak tylko wybić okno i wskoczyć do basenu poniżej. Skok się udaje i lądują bezpiecznie, ale kiedy wydostają się z basenu, otacza ich więcej żołnierzy. Nagle jeden z mężczyzn strzela do swoich kolegów z drużyny, po czym zdejmuje maskę, ujawniając, że jest Galim. Na ulicy Brenda stara się prowadzić autobus tak szybko, jak to możliwe, jednocześnie pchając jeden z samochodów Wicked, który jedzie za nią. Udaje jej się zderzyć z drogowskazem, ale za nią wciąż jedzie więcej pojazdów. W końcu skręca za róg i znajduje całą ulicę zablokowaną przez wroga. Brenda wysiada z autobusu i wystrzeliwuje flarę, którą dostrzega Frajpen, czekający przez cały ten czas w dźwigu. Upuszcza hak dźwigu na środku ulicy, a Brenda podłącza go do autobusu, po czym wraca do środka. Następnie Frajpen używa dźwigu do podniesienia autobusu, który uderza w kilka budynków, zanim zostanie wypchnięty przez ścianę. Ciężar powoduje, że zderzak autobusu zaczyna pękać, więc Frajpen przedłuża łańcuch, aby skrócić upadek. Autobus ląduje na ziemi na stojąco i spada ponownie w ciągu kilku sekund, ale na szczęście nikomu nic się nie stało. Tymczasem Teresa używa skradzionej gazy do analizy krwi Thomasa w laboratorium i odkrywa, że jego krew zawiera prawdziwe lekarstwo. Nie tylko powstrzymuje wirusa, ale wręcz go niszczy. Pokazuje to Ewie, mówiąc jej, że muszą znaleźć Thomasa. Brenda i Frajpen zabierają wszystkie dzieci do kryjówki, ale okazuje się, że jest pusta. Okazuje się, że Lorenz poszedł zebrać wszystkich ludzi w slumsach, ogłaszając, że dziś wieczorem odbiją miasto. Z Lorenzem na czele, na ciężarówce pełnej materiałów wybuchowych, tłum zaczyna biec w kierunku wejścia do miasta. Zespół ochrony próbuje aktywować wieżyczki, ale hakowanie rebeliantów wyłączyło wszystkie ich systemy. Strażnicy na murze otwierają ogień ręcznie, ale to nie wystarcza, by powstrzymać Lorenza, który rozbija swój pojazd o wejście. Następuje potężna eksplozja, tworząc ogromną dziurę w ścianie, która pozwala tłumowi wtargnąć do miasta. Zespół Thomasa kontynuuje skradanie się, pomagając Newtowi w przeprowadzce, ponieważ jego choroba się pogarsza. Ukrywają się, gdy widzą, że policja wychodzi na ulicę, by walczyć z najeźdźcami, ale eksplozje wybuchają na każdym rogu, więc muszą szybko się wydostać. Następnie ukrywają się w budynku, a Thomas dzwoni do Brendy, aby powiedzieć jej, żeby wyszła bez nich, ale Brenda odmawia. W tym momencie George pojawia się w skradzionym samolocie z Vincem, aby uratować wszystkie dzieci, a Brenda prosi ich, aby uratowali także Thomasa. Chłopcy również widzą samolot i ruszają w kierunku miejsca spotkania. Jednak Newt ledwo może się już poruszać, więc Thomas mówi Minho i Galiemu, aby odeszli z serum, podczas gdy on zostanie ze swoim przyjacielem. Newt daje Thomasowi naszyjnik i prosi go, by go zostawił, ale Thomas odmawia i zaczyna go nieść. Gdy Newt w końcu traci przytomność, Teresa transmituje swój głos na całe miasto.
Wyjaśnia, że krew Thomasa może naprawdę leczyć zarażonych ludzi i mogą uratować Newta, więc prosi go, aby wrócił. W tym samym czasie Minho i Gali docierają do samolotu. Podczas gdy Thomas zastanawia się, co zrobić, Newt budzi się jako zarażony i atakuje Thomasa. Chłopcy zaczynają walczyć i tarzają się po ziemi, podczas gdy Newt prosi swojego przyjaciela, aby wszystko zakończył. Thomas odmawia zlikwidowania go i kontynuuje walkę, mając nadzieję, że zyska na czasie. Newt przeprasza i chwyta za broń, by zrobić to samemu, ale Thomas natychmiast wytrąca mu ją z ręki. Następnie Newt traci ostatnie ślady rozsądku i chwyta nóż, aby spróbować dźgnąć Thomasa, ale udaje mu się go tylko trochę zranić, zanim Thomas go kopnie. Kiedy Newt atakuje ponownie, chłopcy zderzają się, a Thomas nie ma innego wyjścia, jak tylko pchnąć nóż w Newta, likwidując go. Podczas gdy Thomas płacze za swoim przyjacielem, pozostali przybywają z serum, ale oczywiście jest już za późno. Zamiast odejść z drużyną, wściekły Thomas wraca do budynku Wicked i znajduje Ewę, która mówi mu, że może ich wszystkich uratować. Thomas rzuca broń i oddaje swoje ciało na ochotnika, aby opracować lekarstwo po tym, jak Ewa obiecuje, że zostawi inne dzieci w spokoju. W tym momencie Ewa zostaje zastrzelona przez Johnsona, który następnie uspokaja Thomasa. Chwilę później Thomas budzi się przywiązany do noszy w laboratorium, gdzie Teresa pobiera próbkę jego krwi do produkcji surowicy. Johnson wyjaśnia, że lekarstwo zostanie podane tylko elicie, zanim ujawni, że jest zarażony. Kiedy ma zamiar wstrzyknąć sobie nowe serum, Teresa rozbija butelkę na jego głowie, aby go powalić. Następnie uwalnia Thomasa, tylko po to, by Johnson złapał ją i rzucił przez pokój. Zaczyna walczyć z nią o serum, nawet uderzając jej głową o stół. Thomas wyrzuca Johnsona przez okno i zaczynają walczyć na korytarzu. Johnson prawie go obezwładnia, ale Thomas odmawia poddania się i kontynuują walkę. W końcu Johnson wyjmuje broń i grozi zastrzeleniem obu nastolatków, ale w tym momencie rebelianci uderzają w budynek rakietami, powalając Johnsona i pozwalając duetowi uciec. Ukrywają się w laboratorium zawierającym kilku zarażonych w celi, a Teresa z przerażeniem odkrywa, że Thomas został poważnie ranny w wyniku eksplozji. Johnson przychodzi ich szukać, więc Teresa odwraca jego uwagę, podczas gdy Thomas rzuca przedmiotem w drzwi celi, wyłamując je. Corby wyskakują i zaczynają żerować na Johnsonie, pozwalając nastolatkom uciec. Teresa pomaga Thomasowi przejść i udają się na dach, gdzie odkrywają, że budynek powoli płonie. Myśląc, że to koniec, Teresa przeprasza za wszystko i dzielą się pocałunkiem. Następnie rebelianci przybywają samolotem, ale nie mogą podejść zbyt blisko z powodu ognia. Gdy sąsiedni budynek zawala się, a samolot wciąż się trzęsie, Teresa rzuca Thomasę w stronę drużyny, która łapie go w samą porę.
Teresa nie podąża za nim i umiera, gdy budynek zawala się pod nią. Thomas płacze za nią, zanim straci przytomność. Jakiś czas później wszyscy rozbitkowie użyli naprawionego statku, aby dostać się na bezpieczną wyspę, gdzie zaczęli budować nowy dom. Thomas dochodzi do siebie po kontuzji i sprawdza naszyjnik Newta, aby odkryć list, w którym dziękuje mu za wszystko i prosi go o opiekę nad wszystkimi. W nowym domu rozbitkowie wyrywają imiona poległych wojowników na dużej skale, tak jak robili to podczas eksperymentu z labiryntem. Po dodaniu imienia Teresy, Thomas spogląda na plażę, ujawniając, że ma próbkę serum. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.